Tyranozaur. Jeden z najstraszniejszych drapieżników prehistorii. Potrafił rozpędzić się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Potwór ten miał sześćdziesiąt ostrych kłów, każdy o długości trzydziestu centymetrów. Dodatkowo przestrzenna wizja pozwalała mu dostrzec ofiarę z daleka, pozostając poza zasięgiem wzroku. Wszystko to pomimo jego olbrzymich rozmiarów. Ale co jeśli powiem ci, że wszystkie te cechy słynnego króla jaszczurów są niczym w porównaniu z ewolucyjnymi sztuczkami innych, mniej znanych stworzeń z bardzo odległych czasów? Zróbmy własne wykopaliska, aby dowiedzieć się, jak pół gad, pół świnia przetrwał najstraszniejszy kataklizm w historii Ziemi i najpewniej stał się przodkiem ludzkości. Zobaczymy też, jakie inne stworzenia miały brzytwy za zęby. Krótko mówiąc, o jakich niezwykłych bestiach z prehistorii nigdy nie uczyli w szkole. Zwierzęta, które tak dobrze znamy, miały totalnie pokręconych przodków. Gatunki, które żyją dzisiaj, zaczęły ewoluować dopiero po wymieraniu kredowym, które zabiło dinozaury ponad sześćdziesiąt milionów lat temu. Może zabrzmi to dziwnie, ale znaleziska paleontologiczne z tamtego okresu okazały się jednymi z najbardziej nietypowych. Ten ssak to Doedicurus. Pierwsze osobniki tego gatunku pojawiły się na Ziemi dwa miliony lat temu i wyginęły stosunkowo niedawno, bo osiem tysięcy lat temu. Zwierzę było roślinożerne i stosunkowo nieszkodliwe. Naukowcy sądzą, że był przodkiem współczesnych pancernikowców. Za to współcześni potomkowie chodzących skał ważą co najwyżej pięćdziesiąt kilogramów, czyli mniej niż sam ogon Doedicurusa. To samo można powiedzieć o Megatherium, czyli jednym z największych ssaków, które kiedykolwiek żyły na Ziemi. Ich najstarsze szczątki pochodzą sprzed dwudziestu milionów lat, a najnowsze mają tylko jedenaście tysięcy. Jeden osobnik mógł mieć nawet sześć metrów długości i ważyć cztery tony. Gdy naukowcy po raz pierwszy natknęli się na szkielet Megatherium, długo spierali się, do którego typu go zaliczyć. Okazało się, że nie przypomina on żadnego żyjącego dziś stworzenia. Jednak ktoś w końcu porównał łapę Megatherium z kończyną współczesnego leniwca. Struktura była niemal identyczna. Okazuje się więc, że miliony lat temu Ziemią władały ogromne leniwce. Co więcej, były najpewniej równie powolne.
A gdy wcześni ludzie zaczęli polować na megaterium, olbrzymy te po prostu nie były w stanie uciec. Za to inne prehistoryczne bestie mogły odstraszyć każdego. Pierzasty Gastornis, który żył około czterdziestu milionów lat temu, był niewiele większy od współczesnego człowieka i był krwiożerczy jak nikt inny. Ptak ten z łatwością rozprawiłby się z dużym ssakiem, takim jak współczesny koń, nie mówiąc już o mniejszych gatunkach. Dziób Gastorinisa był tak szeroki i potężny, że jednym ruchem mógł przeciąć ofiarę na pół. Ale zamiast skrzydeł miał tylko małe, słabo rozwinięte kończyny, a więc latanie nie wchodziło w grę. Chociaż współcześni kuzyni starożytnego ptaka, strusie czy kiwi też nie podbijają niebios, a im to nie przeszkadza. Za to nasze kolejne prehistoryczne zwierzę opanowało inne środowisko. Ambulocetus żył pięćdziesiąt milionów lat temu i był jednym z pierwszych ssaków, które zamieszkały pod wodą. Wydłużony, opływowy kształt ciała umożliwiał mu sprawne pływanie, a jego kończyny przypominały płetwy zakończone zwykłymi błoniastymi palcami. Ambulocetus mógł więc z łatwością chodzić, ale na widok drapieżnika chował się na dno. Naukowcy twierdzą, że te dziwne hybrydy dały początek wielorybom i orkom. Ale w przeciwieństwie do większości innych gatunków, dzisiejsze ssaki morskie przewyższają swoich przodków pod względem wielkości. Ambulocetus ważył bowiem tylko pięćset kilogramów, czyli dwieście razy mniej niż płetwal błękitny. Ale im dalej cofamy się w historii, tym bardziej niewiarygodne i jednocześnie mniej znane bestie możemy tam znaleźć. Dziś nawet przedszkolak potrafi wymienić mnóstwo różnych dinozaurów, ale te dzieliły planetę z innymi, nie mniej niezwykłymi stworzeniami. W erze mezozoicznej słynny tyranozaur nie wzbudzałby w tobie większego podziwu niż dziesięciometrowa futrzasta kaczka z pazurami dłuższymi niż u Freddy'ego Krugera. To, co teraz widzisz, to nie jakiś chory wymysł paleontologa, a prawdziwy terizinozaur. Żył siedemdziesiąt milionów lat temu i ważył trzy tony, a jego jeden pazur miał ponad siedemdziesiąt centymetrów długości. To niezrównany rekord wśród wszystkich stworzeń, które kiedykolwiek żyły na Ziemi. Naukowcy myśleli, że w końcu znaleźli drapieżnika doskonałego, takiego, który mógł zabić każdą bestię jednym machnięciem, ale na jaw wyszło szybko, że terizinozaur był roślinożerny i przyjazny. Choć naukowcy wciąż spierają się, po co były mu te wielkie szpony. Zwierzę używało ich pewnie do obrony przed tyranozaurami. W końcu w czasach, gdy po świecie chodziły tak zabójcze drapieżniki, nawet roślinożercy musieli być godnie uzbrojeni.
Czasem to te pozornie urocze i śmieszne zwierzaki mogą okazać się dużo bardziej krwiożercze. Tanystrof żył dwieście trzydzieści milionów lat temu i mógł osiągać nawet sześć metrów długości. Wyglądał tak, jakby ktoś przyczepił węża do ciała olbrzymiego gekona. Nietypowy widok. Co więcej, Tanystrof nie miał kontroli nad swoją długą szyją, bo składała się ona tylko z sześciu kręgów. Dla porównania, szyja dzisiejszego łabędzia ma ich dwadzieścia trzy. Początkowo naukowcy byli pewni, że niezdarne stworzenie nie stanowiło zagrożenia dla innych gatunków i żywiło się małymi rybami. Jednak analiza struktury jego szczęk dowiodła wręcz przeciwnie. Wodny gad miał długie, ostre kły, które umożliwiały mu rozrywanie nawet dużych zdobyczy. Tymczasem niezgrabna szyja zamieniła jego głowę w śmiercionośny taran rozrywający mięso. A niemniej w erze dinozaurów nawet małe stworzenia mogły deklasować gigantów. Malutka Longisquama żyła w tym samym czasie co Tanystrof i miała zaledwie trzydzieści centymetrów długości. Aby zapewnić sobie przetrwanie, wyhodowała specjalne czułki na grzbiecie. Naukowcy sądzą, że pełniły one mnóstwo funkcji. Pomagały małemu gadowi nie tylko przyciągać płeć przeciwną, ale i szybować w powietrzu, skacząc z dużych wysokości. Co więcej, anteny mogły gromadzić ciepło słoneczne, aby ogrzać longisquamę nocą. Niektórzy naukowcy są nawet pewni, że był to bardzo specyficzny środek samoobrony. Wielkie dinozaury miały mylić je z kolcami niejadalnych roślin i nawet nie próbowały na nią polować. Ale inne zwierzęta tamtych czasów mogły przetrwać nawet bez takich sztuczek. Lystrozaur. Choć zamieszkiwał Ziemię nawet dwieście pięćdziesiąt pięć milionów lat temu, w istocie bardzo przypominał współczesną świnię. Szukając pożywienia, kopał ziemię ryjkiem, tak jak robią to dzisiejsze wieprze. Używał do tego dwóch ostrych kłów na górnej szczęce. Pomagały mu one znaleźć najgłębsze korzenie. Co ciekawe, w świecie zimnokrwistych dinozaurów lystrozaur, podobnie jak świnie, był ciepłokrwisty. Należał do rzędu terapsydów, formy przejściowej w ewolucji między starożytnymi gadami a ssakami. Zwierzęta te nie tylko nauczyły się samodzielnie regulować temperaturę ciała, lecz stały się też pierwszymi żyworodnymi stworzeniami na Ziemi. To pomogło im zapewne przetrwać wymieranie permskie dwieście pięćdziesiąt jeden milionów lat temu, jako że rodzenie potomstwa jest znacznie bezpieczniejsze niż składanie jaj we wrogim środowisku.
Warto wspomnieć, że inne terapsidy, które wyewoluowały z lystrozaurów, też są naszymi przodkami. Czujesz tę starożytną moc ciepłokrwistego świniogada? Nie zapomnij, że w tobie drzemie. Jakie niezwykłe zwierzęta zamieszkiwały nasz świat, zanim zapełniły go olbrzymie gady? Niestety naukowcy rzadko znajdują ślady paleozoiku w głębszych warstwach skorupy ziemskiej, ale tych stworzeń, o których wiemy na pewno, nie chcesz spotkać. Oto Gorgonops. Żył trzy miliony lat temu i podobnie jak lystrozaur należał najpewniej do terapsydów. Jednak w przeciwieństwie do swoich małych, spokojnych kuzynów mógł osiągać cztery metry długości i był urodzonym zabójcą z całym arsenałem śmiercionośnych narzędzi. Przednie kły szablastozębnego Gorgonopsa były umieszczone tak, aby jednym ugryzieniem natychmiast unieruchomić ofiarę. Prehistoryczny potwór miał prymitywny mózg, ale jego jeden obszar, móżdżek, był lepiej rozwinięty niż reszta. Organ ten jest odpowiedzialny za koordynację i zwinność, co służyło mu podczas ataku. Jego tylne kończyny były dłuższe od przednich i mogły się zginać. Innymi słowy, bestia stojąc na tylnych łapach mogła polować nawet na większe zwierzęta. Co dziwne, na czaszkach niektórych gorgonopsów znaleziono nietypowe struktury, tak zwane elektroreceptory. Są one obecne u współczesnych dziobaków. Narządy te pomagają im nawigować w wodzie. Wychodzi więc na to, że gorgonopsy mogły ścigać swoje ofiary pod wodą. Ucieczka przed nimi musiała być praktycznie niemożliwa. Tymczasem inni przedstawiciele pradawnej fauny mrozili krew w żyłach samym swoim wyglądem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku paleontolog Simon Conway Morris znalazł dziwne skamieniałości w kanadyjskiej prowincji Kolumbii Brytyjskiej. Odkryte stworzenie żyło pięćset pięć milionów lat temu. Miało tylko trzy centymetry długości, podłużne ciało pokryte dziwnymi wyrostkami, dwa rzędy kolczastych nóg i macki na plecach. Na jednym końcu ciała było wybrzuszenie, które naukowcy uznali za głowę. Nie znaleźli jednak żadnych organów charakterystycznych dla tej części ciała, oczu ani ust. Ta dziwna bestia miała odczuwać wszystko przez jeden z zestawów macek. Naukowcy długo nie mogli uwierzyć, że taka istota mogła w ogóle istnieć na Ziemi, więc nazwali ją halucygenią, sugerując, że coś takiego można zobaczyć tylko w snach lub po narkotykach. Niektórzy badacze są przekonani, że była to bardzo specyficzna stonoga, nie mająca odpowiedników wśród dzisiejszych owadów. Nie mamy jak tego udowodnić, ale za to cieszmy się, że inna prehistoryczna stonoga nie przetrwała do dziś.
trzysta milionów lat temu po ziemskich lasach pełzała Arthropleura, obrzydliwie sobie szeleszcząc, ale przynajmniej nie można było na nią przypadkiem nadepnąć, bo to ona mogłaby wdepnąć w nas, jako że miała do dwóch metrów długości. Poza tym skorupa tego stworzenia była znacznie twardsza niż u współczesnych stawonogów, więc nie każdy drapieżnik byłby w stanie ją przegryźć. Ale nawet zwierzęta z naprawdę ostrymi kłami rzadko próbowały zabić artropleurę, bo na domiar wszystkiego pluła jadem. A żeby wycelować, owad stawał na tylnych kończynach i się prostował. Więc gdy następnym razem przestraszysz się na widok stonogi, pomyśl sobie, że nie ma już ona przynajmniej dwóch metrów i nie opluje cię toksyczną substancją. trzysta milionów lat temu Arthropleura nie miała sobie równych, z wyjątkiem prehistorycznego skorpiona, Pterygotusa, który żył mniej więcej w tym samym czasie. Wielkością dorównywał pradawnym stonogom. Mierzył dwa metry, a na głowie miał wiele omatidów, specjalnych narządów wzroku, które razem tworzyły części oka. Pozwalało to wielkiemu skorpionowi widzieć otoczenie pod różnymi kątami jednocześnie i znaleźć ofiarę nawet jeśli była dobrze ukryta. Ale najstraszniejszą bronią Pterygotusa były jego pazury. Każdy z nich miał ostre kolce, więc gdy skorpion zamykał przednie kończyny, te przebijały ofiarę. Pterygotus nie musiał nawet przeżuwać ofiary, bo dzięki pazurom mógł ją rozdrobnić przed połknięciem. Był on też jednym z pierwszych stworzeń na Ziemi, które zaczęły robić zasadzki zamiast ścigać zdobycz. Początkowo naukowcy myśleli, że zwierz ten żył wokół zbiorników wodnych i dużo pływał, ale najnowsze badania sugerują, że skorpion spędzał najwięcej czasu pod wodą, podobnie jak dzisiejsze krokodyle. Idealne miejsce na zasadzkę. Ale głębokie morza prehistorii skrywały wiele jeszcze bardziej egzotycznych stworzeń. Jakie niewiarygodne bestie przemierzały oceany miliony lat temu? Helikoprion pojawił się dwieście dziewięćdziesiąt milionów lat temu. Był czymś w rodzaju dziesięciometrowego rekina, ale z absolutnie niesamowitą szczęką. Współczesne rekiny zastępują stare zęby nowymi. Helikoprion nigdy nie wymieniał swoich zębów. Nowe po prostu zamieniały się miejscem ze starymi, przesuwając się spiralnie do przodu razem ze szczęką. Wszystko działało jak upiorna piła.
Poza tym ogromna paszcza Helikopriona otwierała się znacznie szerzej niż u współczesnych rekinów. Chwytał zdobycz wygiętymi do tyłu przednimi zębami, po czym gwałtownie zamykał paszczę, a spiralna szczęka automatycznie rozdrabniała zdobycz. Jednak z takim narzędziem tortur Helikoprion nie mógł szybko pływać. Pod tym względem lepszy był inny potwór. Dunkleosteus, prehistoryczna ryba, żyła trzysta pięćdziesiąt milionów lat temu i mierzyła piętnaście metrów długości przy wadze czterech ton. Swoją paszczą łapała dosłownie wszystko, co stanęło jej na drodze. I choć była jednym z najstraszniejszych morskich drapieżników, to nie posiadała zębów. Zamiast nich miała kościane brzytwy. Solidne, ostre płyty rąbały zdobycz jak topór. Siła zgryzu Dunkleosteusa wynosiła siedem tysięcy pięćset newtonów. Dla porównania siła ugryzienia człowieka to tylko trzysta newtonów. Jednak największą przewagą pradawnego potwora była jego zwinność. Dunkleosteus śmigał pod wodą z prędkością małej motorówki do czterdziestu kilometrów na godzinę, a otwarcie paszczy zajmowało mu zaledwie dwadzieścia milisekund. Zabiłby cię w mgnieniu oka. Przy dużej prędkości przepływ wody wciągał zdobycz do paszczy bestii, więc ta musiała ją jedynie zamknąć. Dunkleosteus był tak agresywny, że często polował na własny gatunek. Świadczą o tym liczne ślady pozostawione przez brzytwy na skamielinie pradawnej ryby. Ale co z jeszcze starszymi i bardziej egzotycznymi zwierzami prehistorii? Większość skamieniałości mniejszych i większych stworzeń, które znaleźliśmy, pochodzi z okresu Kambru, który rozpoczął się pięćset trzydzieści osiem milionów lat temu. Dawniejsze czasy długo uważano za okres organizmów jednokomórkowych, aż do pewnego niebywałego odkrycia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym dwoje uczniów wspinających się po górach w angielskim Charnwood znalazło dziwne odciski wśród skał. Dzieci zaprosiły badaczy z lokalnego uniwersytetu, by przyjrzeli się śladom w kamieniu, lecz ci byli sceptyczni. Skały tego regionu powstały przed okresem Kambru, więc uczeni nie spodziewali się znaleźć niczego ciekawego. I bardzo się mylili. Gdy przyjrzeli się z bliska, dostrzegli odciski dużych roślin, które miały wówczas nie istnieć. A gdy zaczęli badać inne pozostałości sprzed Kambru, znaleźli dużo więcej tajemniczych skamieniałości.
To dziwaczne stworzenie, Tribrachidium, żyło pięćset sześćdziesiąt milionów lat temu i miało unikalną, złożoną anatomię. Składało się z trzech segmentów, z których każdy kończył się macką. Jego długość mogła być różna. Być może te stworzenia w bardziej odległych czasach prehistorii rozwinęły dyformizm płciowy, a samice wyglądały inaczej niż samce. To znalezisko radykalnie zmieniło pogląd paleontologów na ewolucję życia na Ziemi. Dziś nie wiemy, do którego ze znanych typów zwierząt zaliczyć Tribrachidium. Ale ta fascynująca pradawna fauna miała też krwiożerczych drapieżników. W połowie dwudziestego wieku australijski geolog Reginald Sprigg znalazł dziwne skamieniałe zwierzę, które nazwano jego imieniem. Spriggina okazała się jeszcze bardziej straszna niż Tribrachidium i miała charakterystyczny kształt przypominający owal lub strzałę. Jej miękkie ciało było pokryte małymi kolcami i wybrzuszeniami. Początkowo uznano ją za organizm mięczakopodobny, ale późniejsze badania wykazały, że jej anatomia nie odpowiada żadnemu z istniejących typów zwierząt. Co więcej, w jej skamieniałościach znaleziono cząsteczki cholesterolu, co może wskazywać, że Spriggina była drapieżna. Może na to wskazywać również specyficzna struktura jej płyt ciała. Zakładając, że brała udział w krwawych walkach, mogła zadawać przeciwnikom poważne obrażenia za pomocą swoich płytek. Tak więc nawet pół miliarda lat temu, zanim pojawiły się ogromne dinozaury i inne bestie, Ziemia była straszliwie niebezpieczna. Niemniej niektórzy badacze prehistorii sądzą, że znamy tylko część obrazu świata sprzed okresu Kambru. Spriggina, Tribrachidium i inne znaleziska tamtejszych czasów mogą zaś być jedynie fragmentami innych, znacznie bardziej złożonych istot żywych, które pozostawiły tylko częściowy ślad w kamieniu. Istnieje nawet teoria, według której mamy do czynienia ze śladami prawdziwych kosmitów, którzy próbowali skolonizować Ziemię, sprowadzając na nią bestie z innego świata. A najlepszy jest w tym fakt, że ze względu na poważny brak informacji o czasach sprzed okresu Kambru, nie można naukowo obalić tej hipotezy. A ty jak myślisz, czy twoim zdaniem najbardziej niezwykłe zwierzęta z przeszłości mogły przybyć do nas z kosmosu?